Oto moim zdaniem czterdzieści pięć najlepszych cytatów, po których zyskasz wolę walki i z pewnością dodadzą Ci energii do życia. Dajcie znać w komentarzach, które z cytatów do Was trafiły najbardziej i które Waszym zdaniem powinny być nieodłącznym drogowskazem w naszym życiu. Jeżeli znacie cytaty, które powinny znaleźć się na tej liście, a zostały pominięte, koniecznie dajcie znać w komentarzach. Jeszcze tylko szybkie przypomnienie o lajkach i subskrypcji. Zaczynamy! Życie jest jak jazda na rowerze. Żeby utrzymać równowagę, musisz być w ciągłym ruchu. W ucieczce ginie zawsze więcej wojowników niż w walce. Krytyka jest czymś, czego możemy łatwo uniknąć. Nie mówiąc nic, nie robiąc nic i będąc nikim. Nigdy nie rezygnuj z marzenia tylko dlatego, że zrealizowanie go wymaga czasu. Czas i tak upłynie. Dramatem życia jest to, że starzejemy się zbyt szybko, a mądrzejemy zbyt późno. Początek jest najważniejszą częścią pracy. Lepiej zaliczać się do niektórych niż do wszystkich. Twoja pasja czeka, aż dogoni ją odwaga. Przeciwności, z którymi musimy się zmierzyć, często sprawiają, że stajemy się silniejsi. A to, co dziś wydaje się stratą, jutro może okazać się zyskiem. Jesteśmy tym, co w swoim życiu powtarzamy. Doskonałość nie jest jednorazowym aktem, lecz nawykiem. To smutne, że głupcy są tak pewni siebie, a ludzie rozsądni tacy pełni wątpliwości. Bądź wdzięczny za to, co masz, a będziesz miał tego więcej. Jeśli koncentrujesz się na tym, czego nie masz, nigdy nie będziesz miał wystarczająco dużo.
Codziennie rób jedną rzecz, której się boisz. Sukces jest kwestią szczęścia. Zapytaj każdego nieudacznika. Jeśli nie zbudujesz swojego marzenia, ktoś inny cię zatrudni, abyś pomógł mu zbudować jego. Najlepszą zemstą jest godne życie. Nie pozwól, by ograniczona wyobraźnia innych była twoim ograniczeniem. Nasze życie zawsze pokazuje rezultat naszych dominujących myśli. Jeśli robisz to, co łatwe, twoje życie będzie trudne. Jeżeli robisz to, co trudne, twoje życie będzie łatwe. Twój czas jest ograniczony, więc nie marnuj go na bycie kimś, kim nie jesteś. Jeśli idziesz przez piekło, nie zatrzymuj się. Najważniejszym i największym triumfem człowieka jest zwycięstwo nad samym sobą. Za rok będziesz żałować, że nie zacząłeś dzisiaj. Utalentowani ludzie bez dyscypliny nigdzie nigdy nie dochodzą. Wybitne umysły są zawsze gwałtownie atakowane przez miernoty, którym trudno pojąć, że ktoś może odmówić ślepego hołdowania panującym przesądom, decydując się w zamian na odważne i uczciwe głoszenie własnych poglądów. Ważniejsze jest, co ty myślisz o sobie samym, niż to, co o tobie myślą inni. To, że milczę, nie znaczy, że nie mam nic do powiedzenia. Najcenniejszych rzeczy w życiu nie nabywa się za pieniądze. Największym powodem do chwały nie jest nigdy nie upaść, ale umieć podnieść się za każdym razem, kiedy upadniemy. Życie zaczyna się tam, gdzie kończy się lęk. Nie odnajdziesz spokoju, unikając życia. Tragedią życia nie jest śmierć, ale to, czemu pozwalamy umrzeć w sobie, kiedy żyjemy.
Każdy myśli o zmienianiu świata, lecz nie każdy myśli o tym, by zmienić samego siebie. Przebaczyć to wypuścić więźnia na wolność i odkryć, że tym więźniem byłeś ty. Nigdy nie wiesz, jaki silny jesteś, dopóki bycie silnym nie stanie się jedynym wyjściem, jakie masz. Jeśli sądzisz, że potrafisz, to masz rację. Jeśli sądzisz, że nie potrafisz, również masz rację. Nie zawiodłem. Właśnie znalazłem dziesięć tysięcy sposobów, które nie zadziałają. Prawdziwa miłość nie wyczerpuje się nigdy. Im więcej dajesz, tym więcej ci jej zostaje. Wierzę w szczęście i odkryłem, że im ciężej pracuję, tym więcej go mam. Przed wkroczeniem na drogę zemsty wykop dwa groby. Są ludzie, którzy nigdy nie będą cię lubić, a to dlatego, że twoja dobra dusza irytuje ich demony. Nie jest ważne, co przydarza się w życiu. Ważne jest, jakie przypisujesz temu znaczenie. Nie przestaję, gdy się zmęczę, kończę, jak wszystko skończę. Ludzie są na tyle szczęśliwi, na ile sobie pozwolą. Do miejsc, do których warto dotrzeć, nie ma drogi na skróty.